Nowenna za chorych, dzień piąty. Za opiekunów i personel medyczny. Bądźcie mocni i mężnego serca, wszyscy, którzy pokładacie ufność w Panu. Psalm 31. Dla każdego człowieka niezwykle istotne jest, aby w czasie choroby mógł liczyć na czyjąś pomoc. Ważne jest, aby chory darzył zaufaniem swoich lekarzy, którzy profesjonalnym i empatycznym podejściem będą potrafili nie tylko potraktować go jako pacjenta, ale także w trudnych momentach z miłością do bliźniego będą podtrzymywać go na duchu, wspierać i kierować, jeśli będzie taka potrzeba. Obecność zaś bliskiej osoby może działać na chorego kojąco, budując w nim poczucie bezpieczeństwa i poprawiając samopoczucie. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy niosą pomoc ludziom chorym. Błogosław im, Panie, w trudach dnia codziennego. Obdarz ich troskliwym i cierpliwym sercem wrażliwym na ludzkie cierpienie. Spraw, aby opiekunowie ludzi chorych w trudnych chwilach odnajdowali oparcie i siłę w wierze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uzdrowienie chorych, módl się za nami.